Ty zostawisz suba, a Satiemu w silniku będzie się kręciła śruba. Nara.
Idę do pracy przez bagna i las, idę przez błoto, by zdążyć na czas. Idę do pracy przez rowy i doły, idę przez bagno pogodny, wesoły. Idę do pracy przez
Zanim zobaczycie zarybienia, to Sati ma zrzutkę.
No robię zrzutkę, choć widzę, niektórym się to mocno nie podoba, próbują mi cały czas pod górkę robić. Bo już się muszę zgłosić na komendę w celu wyjaśnienia, po co robię to zrzutkę, no to jest dla mnie tragedia, powiem wam. Ale robię zrzutkę po to właśnie, żeby wziąć się za Zegrze, bo od tego muszę zacząć, od Starorzeczy Bugu, Narwi, no i oczywiście w Polsce, tak? Nie zostawię jezior na Mazurach, czy Wielkopolski, czy nawet Opola, o którym tak ostatnio jest głośno. Staram się być wszędzie, ale woda, która jest mojemu sercu bliska, to jest Zegrze. Zawarliśmy grupę, mamy chłopaków chętnych do pracy, którzy są przy zarybieniach, przy odłowach. Powiedzieliśmy, że w tym roku nie odpuścimy okręgowi, ale z drugiej strony widzę, że okręg, może się tam, że się pozmieniało, nie mam pojęcia, ale okręg też chce tych zmian.
Co jest ważne na pewno, że też będziecie walczyć z kłusownictwem, prawda?
No to jest główny cel, kłusownicy, no i nieetyczni wędkarze, tak? No sam widziałeś, ile ryby ilościowo na sztuki jest wpuszczonej.
No tak, tak.
Zobacz teraz, jak się wpuści ludzi 1 maja.
No i to rzeź.
Nie pilnuj.
Rzeź, no po prostu rzeź.
To właśnie trzeba zrobić. My wędkarze też się powinniśmy puknąć czasami w klatę i powiedzieć, dziś nie biorę, wezmę se jutro, tak?
W sensie nawet nie tyle co my jesteśmy takiego założenia z Mateuszem, że nieważne czy jest się w tej SSR-ce czy nie, widzi się kogoś, kto nie przestrzega regulaminu, zwrócić uwagę.
Reaguj. Ja tyle lat nie byłem, ja jestem teraz drugi tydzień w SSR-ce.
No właśnie, to jest przykład, jesteś idealny przykład.
Nie byłem jako człowiek, jako wędkarz, jako pasjonat. Ja reaguję, ja nie potrafię patrzeć, by stał ktoś obok i kłusował i ja mam mu nie zwrócić uwagi.
No tak.
Ja rozumiem, że niektórzy się boją. Idź dalej, zadzwoń, są służby, no tylko
No jak my tego nie przypilnujemy, to nikt tego nie przypilnuje. Umówmy się.
płacisz na te ryby?
No płacę.
Ja też płacę, więc ja tego będę pilnował. Dla mnie ten, który kradnie te ryby, to jest normalnym złodziejem. To jest kłusownik.
I trzeba z takimi walczyć.
Nie ma opcji, jeżeli sami nie zrobimy porządku, nie liczmy na służby. Co jest tej PSR-ki, SSR-ki, jakich mamy służb? Ile? To jest ilościowo, to jest promil przy nas 70 tysiącach, może mamy z 1000 ich. No to co się ma do tego? Upilnuj tych ludzi. Jest tej wody tutaj ogrom, nie tylko Zegrze, ale zobacz, jakie mamy rzeki.
No
Przecież my mamy największe, szczerze mówiąc, największy okręg w Polsce, tak?
na Mazowszu są piękne wody, jeśli chodzi nawet przykład Rządza. Piękna woda, w której nie ma w ogóle prawie drapieżnika.
No. Ale widzisz, nie byłoby trzeba zarybień, żeby było chronione tarło. Ja to od zawsze powtarzam, tarło powinno być chronione, to jest matecznik. Dlaczego na tarle się nie pilnuje ryb? Powinny łódki pływać, SSR, PSR na zmianę. Powinny być normalne patrole, dogadywać się te służby. Ja liczę na to, że te służby się dogadają. Ja nie chcę tutaj debatować, czy te służby są złe, czy dobre. Działają, tak?
No tak, tak.
Ale ilościowo patrząc na... Widzicie, zobaczcie, ja mam tak cały czas. Odkąd żeśmy spłynęli.
Te służby działają, współpracują, tylko jest tego mało. Musi być w końcu zrobiony jakiś, nie wiem, przyczółek ludzi, którzy będą chcieli robić, zapłacić im za to. Ja jestem gotów dołożyć do karty 50 zł, żeby ktoś mi pilnował tych ryb.
No jasne.
Bo musi być coś takiego zrobione. Nie ma, na razie etatowej straży jest bardzo mało.
Jakby była woda taka jak tutaj, jak mamy Zegrze i ta woda byłaby pilnowana, byłoby tu dużo ryby, to jak płacimy 250 zł składki i byłaby tu ryba, to ludzie by nawet 500 zł płacili, żeby łowić tu.
Ale ty to rozumiesz, a większość płacze. Ostatnio na Facebooku przeczytałem komentarz, że kolega płaci PZW i on będzie brał ryb.
No, że musi się karta zwrócić, co nie, no to...
No to jeżeli traktujemy w nasze wody nie tylko PZW, ale w ogóle w Polsce jak sklep, no bo tak patrząc zdrowym rozsądkiem, nikt nie wiem, może nie umie przeliczyć. 250 zł jak pójdziesz do sklepu rybnego, to jest powiedzmy sandacz tak średnio 45-50 zł.
No powiedzmy te 5 dych.
Ile kilo kupisz?
No, to jest...
5 za 250 zł. Jakby wprowadził taki limit, że płacisz za kilo 50 zł, bierz se to rybę.
Do tej ryby. No.
A nikt nie przelicza, każdy widzi te 250 czy 300 zł, jakie to pieniądze. Ale jak ktoś umie łowić, a kłusownicy nie są głupi, to potrafią w jeden dzień sobie zwrócić wszystko i jeszcze mają następne dni.
To nie jest problem, nie jest problem, no. No i zarobek, co nie?
A to jest właśnie ból, bo inni kradną, a my cierpimy, a później płaczemy, że nie ma ryb, tak?
Niestety.
Nie może tego być, dlatego chrońcie te wody, ja was proszę. I wy też, bo wasz sklep musi w końcu coś robić.
No, młode pokolenie.
Jak każdy.
Mateusza, Mateusza, mój nie.
Mateusza, tak jest.
<laughs>
Nie, ale dobrze jest, ja się cieszę, chłopaki, że
My mamy plan właśnie na kanał taki, żeby przedstawiać polskie realia i żeby też ludzie, żeby nie tyle co, nie mówię już, że starzy ludzie, żeby się ogarnęli starzy, w sensie starsi ludzie, bo nie ma tak, że starsi ludzie tylko kłusują. Jest też masa młodych ludzi, którzy mają wpojone w głowie, że złapie, musi zabrać, musi zjeść.
masa.
I tak nie może być. Chcemy właśnie pokazywać, że to jest piękny sport, piękna pasja, hobby, które no sprawia mega frajdę. I frajda nie jest tylko złapania ryby,
Niech jedzą sobie ryby, ale niech zostawią i dla nas. Ja zawsze podchodzę do tego tak.
ale żeby mieć zdrowy rozsądek.
Tak.
I to jest...
Też świni całej nie zabijesz dzisiaj i nie zjesz dzisiaj.
No tak, no.
No sorry, no bądźmy rozsądni.
A złapać metrówkę, bo są ludzie, którzy łapią metrówkę, łowią na danym akwenie ileś, przykładowo cały rok i złapią metrówkę. I za pół roku złapią znowu tą samą rybę, czy tam powiedzmy za 2 lata, bo tam jakąś charakterystyczną rzecz miała.
Masz przykład na Orzyszu.
Orzysz to jest w ogóle woda bajka.
To jest przykład. Zobacz, 2, trzeci rok idzie.
I jak to się rozwija.
Jest SSR-ka, która pilnuje, sami z siebie się chłopaki zawzięli, tak?
No.
Jest, no niby problem był z zarządem głównym, ale dogadano się.
My byliśmy z Mateuszem.
Jezioro ma tylko i wyłącznie odłowy węgorza i tarlaka, tak jak teraz były, ale są w tym roku normalnie robione.
I to tak powinno wyglądać.
No, my z Mateuszem jak byliśmy, to naprawdę mega wrażenie, piękna woda.
Można zrobić coś z niczego, ze studni?
I walczyli i wywalczyli.
My tu mamy studnię, ja liczę, że za 5 lat tu będzie to. Po cholerę nam na Orzysz jeździć.
Perełka.
Jak mamy, zobacz jaką wodę.
Perełka Mazowsza.
Rozejrzyj się. Mamy wstannicę. Łódki jak są, nie są już wypożyczane.
Mas.
Kiedyś to, jak jesteś młody, nie pamiętasz lat, kiedy tu się przyjeżdżało.
Nie, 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 nie.
Jak ja tu przyjeżdżałem, to uwierz mi, tu łódkę było dostać do wypożyczenia, bo nie miał każdy swojej. To był cud.
No nie.
Cud. A dzisiaj 5 łódek stoi i puste w przystani.
I nikt nie wypożycza.
Nikt nie wypożycza, bo nie ma ryby. Jak nie ma ryby, nie ma kasy, nie ma klienta. To my też jesteśmy jak klienci, ale nie bierzmy tego aż tak do serca.
No tak, tak.
Ja przyjeżdżam na ryby odpocząć, głowę wywietrzyć, połowić sobie, odetchnąć.
Przyjemnie czas spędzić przede wszystkim.
Tak jest, a nie tylko po to, że mięcho. Jak chcę mięcho, zapraszam do Tesco. Tam sobie kupisz tak.
Albo do Selgrosa.
Tak jest. Szanujmy to, co mamy. A czego nie mamy, to ratujmy, odnawiajmy to.
Trzeba walczyć. No właśnie przykładem jest ten Orzysz, że walczyli, walczyli i wywalczyli. Mają naprawdę piękną wodę.
Ale to jest jedno jezioro.
Jest.
Gdzie reszta wód?
Ale miejmy nadzieję, że to jezioro zapoczątkuje kolejne.
Właśnie, i tu zarząd główny ma następny cel, który też będzie pewnie robiony. Bo tu już rozmowy się zaczęły na temat innych jezior. Mam nadzieję, że Roś będzie uwolniony od sieci i też już jest tam grupa SSR, która działa. No ale ciągle jest ryba.
No, przypomnijmy, że na Siemianówce, bo nie oszukujmy się, z Mateuszem długo cię obserwujemy, ty Mateusza znasz i wiemy, że działasz. Na Siemianówce przyczyniłeś się do tego, że jest limit zmieniony sandacza.
Nie, tutaj Barwena, to ja to jestem pikuś.
No ale jednak,
Tu Barwena robiła robotę. Nie będę ich <laughs> chwalił, ale to jest towarzystwo ludzi, którzy tam też kochają tą wodę.
ale jakiś udział w tym miałeś.
O, ja to jestem pikuś. Ja nic, zobacz jak chodzi ryba.
O, Hopsa.
Okoń. <laughs> Widzisz, tak to jest.
No.
No Siemianówka to jest specyficzna woda, która też potrzebuje. Też potrzebuje pomocy.
Ona musi odpocząć przede wszystkim.
Ale widzisz, to jedyna wada polskich wód. Gdzie jest ryba, wszyscy jadą. I nie uchowa się to na pomiecho.
I to nie to, że jadą połowić, tylko jadą nałowić.
No tak samo na turawę, tak?
Nałowić. To nie jadą na ryby, tylko po ryby ci ludzie.
Bo jest tanie łowienie. Każdy płacze. Ja nie będę już się powtarzał, ale to jest tanie. Bo to jest tanie stać ludzi na to, żeby jechać 200 km, 300 tam po rybę.
No tak.
W drugą stronę też ich stać.
Zapłaci 80 zł za zezwolenie i...
A na Facebooku kurwa jebać PZW, nie zarybiają, a zamrażalniki mają niektórzy pełne.
Tak. Złodzieje.
Ja rozumiem, też jestem rozgoryczony niektórymi działaniami Polskiego Związku Wędkarskiego. Też jebie się z tym związkiem do dzisiaj. Mam problem, sami widzicie, co się dzieje.
No tak, tak.
Ale staram się podejść do tego teraz merytorycznie. Rozmawiam z panami. I nie ma teraz czegoś takiego, tak no zmieniło się w okręgu mazowieckim, już w ogóle jest inna bajka, ale zarząd główny też przemyślał to. Też są ludzie, z którymi idzie porozmawiać.
Którzy chcą coś zmienić.
Lepiej późno, jak wcale dla mnie. Ja tam zawsze, każdy z nas, z nich ma Coś za kołnierzem.
No tak.
Nie jesteśmy i my święci nad wodą. Tak samo i zarząd główny.
No nie, no wiadomo, prawda?
Ja każdemu daję szansę. Chcą pomóc, chcą coś zmienić, niech zmieniają. Ale niech to robią tak, żebyśmy my to poczuli na kiju, bo to się dla mnie liczy. Ja nie robię tego wszystkiego po to, żeby, nie wiem, zadowolony był, kurwa, henio, genio, mamy być wszyscy. Ma przyjść mój dzieciak, rzucić kija i ma mieć rybę.
Wiadomo, że się wszystkie, że nie będziemy mieli efektów teraz, tylko za 10 lat powiedzmy.
Ale to właśnie dlatego już musimy działać, żeby to było.
I tak, żebyśmy...
Te zarybienia to jest kropla w morzu na ten zbiornik.
Ja na starość, żebym mógł sobie pojechać nad wodę i fajnie połapać.
O!
Moje dzieci, tak i tak powinno być, no.
I młody tak powinien myśleć.
No co?
Ja rozumiem, zbiornik się starzeje, ichtiolodzy powtarzają mi to ciągle, ale i my się starzejemy. Jeżeli ja teraz nie zrobię nic, żeby ta woda odzyskała za 5-10 lat to świetność, która miała, chociaż w części, no to darujmy sobie, idę, sprzedam wędki, sprzedam ponton, zacznę znaczki przyklejać, tapetę.
No jak my nie zmienimy, to nikt nie zmieni, no. A właśnie, jest taka fajna rzecz, tylko złów i wypuść, takie, jak to się nazywa?
O! To są naklejki. Wiecie co tu kolega przyniósł? <laughs> Dał mi kilka. Jeżeli ktoś jest chętny,
O. Fajne takie naklejeczki, to można, tak, może sobie je zamówić.
to może zamówić.
Tam masz jakiś kontakt do niego?
Tak.
To ja w opisie podam prawdopodobnie, chyba że znasz na pamięć teraz, w sensie.
O Jezu, nie musiałbym w telefonie, ale znajdziemy, spokojnie.
To w opisie, tak, w opisie będzie kontakt, jeśli chodzi o te naklejeczki.
Będziecie mieli.
Fajne, bo tutaj jest napisane złów i wypuść. To jest bardzo ważne, przynajmniej dla mnie. No bo kurde, no mało jest tych ryb. Ja przykładowo jestem takiego założenia, w sensie z Mateuszem mam coś takiego, że jak łowimy rybę, to okej, fajnie byłoby zjeść sandacza, smaczna ryba, ale no kurde, no, ale nie, my, ale nie, ja nie, ja właśnie
Ale w czym problem? Nie rób tak. Nie można być całkowicie... Ja nie jem ryb, ja jeżdżę z kolegami, którzy jedzą.
nie do tego zmierzam. Chodzi mi o to, że mamy sandacza i przykładowo złowimy 70. To takiej ryby nie bierzemy, bo jest duża i my mamy w głowie coś takiego, ile to ikry składa.
Bo to jest... O!
Weźmy 60.
Tak jest.
60, rybka idealna.
Na kolację,
60 jedno sobie weźmiemy i to jeszcze nie tak, że chcemy rybę i wjedziemy ją do domu, czy tam, żeby na Wigilię było, czy coś.
na miejscu.
Tylko na miejscu. I to jest świeża rybka, ona się nie marnuje.
O właśnie.
Raz wzięliśmy, pamiętam, rybę z siemianówki właśnie z Mateuszem, że do domu. Kurna, no nie zjedliśmy jej chyba przez 2 miesiące, no bo to nie chce się tej ryby jeść tak.
Bo to się chce nad wodą, a w domu już leży w zamrażalniku, zjem jutro, pojutrze.
To się chce nad wodą. Wróci się z domu, tak.
I właśnie to trzeba tak podchodzić do tego.
Jak się chce rybę, chcecie zjeść rybę, to weźcie odpowiednią rybę wielkościowo i też żeby ją zjeść od razu, a nie odkładać jej ryby nie wiadomo ile na jakiś tam czas, prawda?
Ryba jest najlepsza, świeża, tak zawsze mi dziadek mówił.
Dobra, bo już sporo materiału się uzbierało, dziękuję za rozmowę.
Ja również dzięki, że przyjechaliście, bo właśnie młodzież jest potrzebna, żeby to pokazywać.
No. Pamiętajcie o tej zrzutce, link będzie w opisie.
Będę bardzo wdzięczny, ja to robię dla was.
To jest dla nas wszystkich, dla wędkarzy, żeby...
Ja nie robię tego dla siebie, bo mi to jest niepotrzebne.
No tak. Żeby to było dla wszystkich. Każdy, na pewno inaczej, każdy da symboliczną nawet złotówkę, jak Powiedzmy 100 osób wrzuci złotówkę, mówię, nie mówię, że miliony osób, prawda? 100 osób wrzuci złotówkę, to jest zawsze 100 zł więcej. Ktoś wrzuci 5, jest więcej, prawda? I to idzie na cele ważne.
A ci, którzy tak narzekają, że ja nic nie robię, to ja im przekażę te pieniądze i niech jeżdżą.
A to ja im proponuję, żeby przyjechali i zobaczyli po prostu, co robisz.
A ja pojadę na ryby sobie. Bo nie widzą tego.
Tak samo dużo osób krytykuje te zarybienia. Ja dzisiaj przyjechałem, pierwszy raz jestem na takiej akcji. Ile osób było?
Ja nie jestem za tym.
15 osób?
Nie jestem za zarybieniami, ale jeżeli nie ma innego wyjścia, no to musimy wodzie pomóc. Tu nie ma tych ryb tyle.
Ale dużo osób mówi, że zarybienia, a nie zarybiają. No to nie, ile dzisiaj osób przyjechało?
Dzisiaj masz dowód? No kilkanaście, no.
15 osób łącznie było? Łącznie z osobami, które pracowały, że rozwoziły to wszystko i tak dalej.
Tak się interesują wędkarze.
A przed komputerem każdy klika i pisze, nie ma zarybień, nie ma ryby.
A no.
Niestety. Dobra.
Kozak w necie, pizda w świecie.
Pizda w świecie, tak jest.
Pozdrawiamy, trzymajcie się, hej.
<laughs> Na razie, do następnego materiału.
I to za... Żeby nie było żadnej ryby w gumakach nigdzie nie mam. Gdzie masz? <laughs> Śmiechy śmiechami, no ale to różnie bywa. No i dobra, to co? Kończymy powoli. O, jako ostatni. Pierwsi wypłynęliśmy, <laughs> ostatni spływamy. Ale cóż, tak bywa. Wpływamy do portu. Idziemy na kawę i pilnujemy ryb, które żeśmy wpuścili. Dzięki, żeście byli. Trzymajcie się. Majki, pozdrowienia. Hej.